Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w nowym wideo. Dzisiaj sobie wreszcie budujemy naszą nową szkołę, liceum, bo no trochę nam, trochę spędzimy tam czasu, a nie jestem w stanie po prostu wytrzymać tego, jak jest ona po prostu ponura, brzydka i okropna, dlatego budujemy moją własną wersję, która też wydaje mi się, że będzie troszkę mniejsza od tego, co E A nam dało. E, także tutaj już mamy wstęp szkieletu, który jest ogromny, ale nie mu-, nie bar-, nie martwcie się, to zostanie zmniejszone w miarę budowania, kiedy dotrze do mnie to, że te pomieszczenia są za duże i nie da się tego sensownie urządzić. Także tutaj zaczynamy od łazienki. Ja ogólnie bardzo często wszystkie moje budowania zaczynam od łazienki, nie wiem czemu. <laughs> Ale to jest ważne pomieszczenie. Tutaj mamy takie wejście główne, gdzie będą szafeczki i tutaj męczę się, nie wiem czy widzicie, z kodem, e, bo stwierdziłam, że może coś tam można byłoby fajnego dobrać z kodów, ale w sumie to nic nie znalazłam. E, I jak już widać od wstępu, to będzie bardzo kolorowy budynek, e, bo ja takie wnętrza właśnie lubię, pełne koloru i w ogóle takiego miksu kolorów różnych. E, nie lubię takich nudnych, szarych, ponurych. Także to była zdecydowanie moja inspiracja i w ogóle te ściany takie, powiedzmy, turkusowe, e, to będzie motyw przewodni całego tego budynku, jeśli chodzi o wnętrze. E, to będzie główny kolor, jak zobaczycie później. Ale chciałam, żeby to wejście było takie kolorowe, przyjazne, e, troszkę plakatów, e, miejsca do siedzenia, do odpoczynku, powiedzmy, <laughs> dla uczniów. E, ale też, żeby tam dałam jakąś gablotkę z pucharami, no bo jak to szkoła bez gablotki z pucharami, prawda, koniecznie muszą być. E, tutaj będziemy teraz zajmować się stołówką, którą jakby ponownie pomniejszyłam, bo było to po prostu zdecydowanie za duże. E, I tutaj się męczyłam chwilę, żeby dopasować te kolory, bo nie byłam pewna, czy to pasuje do siebie, czy nie. E, te dwa meble. Teoretycznie jest to komplet, ale jakoś te słacze nie do końca mi współgrały. E, tutaj też się zastanawiałam, czy nie zrobić część ścian właśnie w tym turkusie, a część może w innej barwie, ale ostatecznie wszystkie ściany zostaną pomalowane w tym, e, turkusowe kafle.
A reszta po prostu będą takie przypadkowe miksy kolorów w tym pomieszczeniu, tak jak w poprzednim wnętrzu. W ogóle bardzo dużo czasu mi to zajmuje wyszukiwanie jakichś różnych mebli do, czy dodatków do zapełnienia tej przestrzeni. E, bo tu jest sama, nie ma tu żadnych modów, żadnego C C i brakowało mi pewnych przedmiotów takich, wiecie, żeby jednak wypełnić tą przestrzeń trochę bardziej. E, ostatecznie też stwierdziłam, że muszę tutaj dać jakiś dywan, bo ta czerń podłogi była po prostu za mocna, za duża i za bardzo tak przykuwała moją uwagę, więc wrzuciliśmy ogromny dywan, co w szkole na stołówce nie wydaje się dobrym pomysłem, ale na pewno panie lub panowie sprzątający sobie poradzą <laughs> z czyszczeniem tego dywanu. W sumie nie wiem też, czy, czy nie dałam przypadkiem za mało krzeseł, bo w sumie nie wiem, e, jaka jest konkretnie liczba uczniów w tej szkole, bo jak sądzę, to jest jakaś ustawiona konkretna liczba. Także możliwe, że część uczniów nie będzie mogła siedzieć przy stoliku w czasie przerwy obiadowej, ale no to już nie mój problem, <laughs> prawda? Kto pierwszy, ten lepszy. Tutaj też mi została jakaś przestrzeń i długo się zastanawiałam, jak ją wypełnić. E, ostatecznie uznałam, że może fajnie byłoby tam wstawić jakieś przedmioty e, związane z jakimiś umiejętnościami, bo ma to sens, żeby to było w szkole, ale tak jakoś nic mi nie, do, nie pasowało w tej przestrzeni do końca, jak tak przeglądałam. A ostatecznie wstawiłam tam właśnie dodatkowe fotele i wynajdę sobie zaraz stół do ping-ponga i stwierdziłam, że czemu by nie, u mnie w liceum był stół do ping-ponga i można było grać w ping-ponga na przerwie, jeśli się miało swoje paletki i piłeczkę, bo nie każdy nauczyciel chciał wydawać <laughs> paletki i piłeczkę, także zależy, na kogo się trafiło, ale był stół do ping-ponga, prawda? Przechodząc tutaj e, dalej, e, to będzie takie pomieszczenie nauczycielskie, gabinet dyrektora i taka poczekalnia, ale w tym momencie odechciało mi się to robić, <laughs> więc przeszłam do tworzenia e, klas. To jest nasza pierwsza klasa, też trochę pomniejszyłam te pomieszczenia, bo było za duże. I stwierdziłam, bo będziemy mieli dwie sale, że chcę je zrobić troszeczkę, powiedzmy, tematycznie. Pierwsza sala będzie związana bardziej z takimi przedmiotami naukowymi, e, w sensie naukowymi, <laughs> wiecie, typu chemia, jakaś fizyka, e, no coś w tym klimacie po prostu, a druga sala będzie bardziej artystyczna. Oczywiście simowie sobie mogą zadecydować później zupełnie inaczej, jakie przedmioty w jakiej sali się odbywają, ale przynajmniej w teorii tak chciałam urządzić te wnętrza. Będzie, jest tutaj masa roślin, bo uwielbiam to. I też w moim gimnazjum w salach była masa roślin zawsze.
W podstawówce też. W liceum to chyba nie było w ogóle roślin, a rośliny są bardzo ważne, także uznałam, że koniecznie muszą się tu znaleźć. I tutaj właśnie tą przestrzeń, tą ścianę chciałam wypełnić jakimiś przedmiotami takimi, powiedzmy, jako tako związanymi z nauką, tymi przedmiotami. E, więc jakiś szkielet, jakieś tam pudełka z grami ogólnie, ale uznałam, że fajnie tam trochę zapełniają przestrzeń. Możemy sobie dopowiadać, że tam nie są wcale gry planszowe, tylko nie wiem, jakieś fiolki, <laughs> cokolwiek, prawda? Możemy udawać, okej? Mamy jakieś plakaty też związane z tym, kalendarz, no bo jak to klasa bez kalendarza. Jakoś tak stopniowo po prostu starałam się wypełnić tą przestrzeń, żeby ta ściana nie była zbyt blada. Przechodząc do drugiej sali, chciałam w sumie ją odzwierciedlić, ale coś mi tutaj nie grało i ostatecznie obracamy tą salę właśnie w tą stronę. E, jakoś łatw-, lepiej po prostu wizualnie mi to wyglądało. E, tutaj też coś tam jeszcze dorzuciłam, jakąś rękę robota do ozdoby. <laughs> I tu wypełniłam właśnie tą salę tymi przedmiotami w sumie typowo związanymi z malarstwem, więc powiedzmy, że to jest taka sala związana z malarstwem. Chociaż nie wiem, czy jest taki przedmiot w szkole tutaj w Simsach? Pewnie jest, prawda? Na pewno mogą się nauczyć takiej umiejętności jak e, malowanie. I tutaj też jakieś zdjątka, żeby tak zainspirować ich do tego, że może kiedyś sobie ponurkują, prawda? Czemu by nie? <laughs> I pełno jakichś gratów. Ja uwielbiam graty w tych, e, w ogóle w domkach, parcelach, czymkolwiek w Simsach, bo to sprawia, że te pomieszczenia wydają się takie bardziej prawdziwsze i jakby ci Simowie faktycznie funkcjonowali w tej przestrzeni. Tutaj będzie taki coś w rodzaju korytarza, jakiegoś takiego holu, e, więc jest jakaś maszyna z jedzonkiem, siedzisko. E, tutaj też na ścianie tej większej, bo jednak jest taka duża, pusta, wspaniała ściana, to dałam e, to do tworzenia murali, więc mam nadzieję, że Simowie po prostu sobie stworzą wspólnie jakiś mural. Szkoła na to zezwoliła, prawda, więc czemu by nie? Jakieś szachy. I tutaj stwierdziłam, że żeby odróżnić te pomieszczenia troszkę, to damy właśnie inne, inne ściany, ale w tej samej kolorystyce. Też tą poczekalnię ostatecznie zmniejszyłam i stworzyłam tam dodatkową łazienkę, bo stwierdziłam, <laughs> że jest to za duża poczekalnia po prostu na spotkania z dyrektorem. Tutaj jakieś znowu proste jakieś dekoracje, trochę roślinek. E, ostatecznie zaraz tam wyciągnę też te stojaki właśnie z uniwersytetu, no bo jednak po liceum Simowie idą, przynajmniej część z nich może do uni- na uniwersytet, więc ma to sens, że coś takiego tam mamy.
Przechodząc do gabinetu tutaj dyrektora, przyznam szczerze, że już totalnie nie chciało mi się tego <laughs> robić za bardzo, ale daliśmy jakąś wygodną kanapę do tych rozmów, biureczko i oczywiście nagrody, bo jakby muszą być nagrody wszędzie, zawsze, w każdej szkole, więc gabinet to jest idealne miejsce <laughs> do tego, prawda? Więc coś tam powrzucałam, ale raczej nie zapychałam aż tak tej przestrzeni. I tutaj w tym pomieszczeniu obok mamy pokój nauczycielski, powiedzmy, e, czyli mają coś w rodzaju takiej mini kuchni, stolik i mogą tam sobie spędzać czas bez uczniów, <laughs> z dala od nich. I teraz już przechodzimy do zewnętrznej części. W ogóle ta parcela jest strasznie ogromna i ja ją troszeczkę spróbuję zapełnić roślinami, e, przynajmniej jakieś te najbliższe otoczenie tej parceli, żeby nie było tak blado i pusto. Ale zdecydowanie jak na mój gust jest to za duża parcela, nie znoszę takich wielkich <laughs> parcel, bo też nie, nie lubię urządzać wnętrza, ale zewnętrznej części nie do końca, więc no nie było łatwo. <laughs> W dużej mierze tak naprawdę wrzuciłam kupę tych samych roślin, tylko zmniejszałam je, powiększałam je, żeby po prostu wypełnić tą przestrzeń. Też wrzuciłam jakieś rowery, bo tutaj mamy w ogóle ścieżkę rowerową przed tą szkołą, także ma to sens, że uczniowie niektórzy może przyjeżdżają rowerem do szkoły. Może też nauczyciele, czemu by nie, prawda? Tutaj też wstawiłam ten pomnik. E, to jest chyba w ogóle maskotka miasta, ale uznajmy, że przed szkołą też może sobie być, czemu by nie. I tutaj też wypełniłam trochę przestrzeń wokół niej, ale jakby ten przód zostawiłam taki otwarty. W założeniu uczniowie może tam podchodzą, jakieś sobie zdjęcia robią, cokolwiek, więc niech, niech tak będzie. I tutaj jeszcze chciałam zrobić taką e, miejsce na zewnątrz do spędzania czasu dla uczniów, jeśli pogoda na to pozwoli. W sumie nie wiem teraz w rozgrywce mojej jaka jest pogoda. Chyba wiosna. Więc może i pozwoli. Przez chwilę to zastanawiałam się, żeby zrobić jakiś punkt ogrodniczy, ale w sumie potem stwierdziłam, że nie, bo i tak simowie nie będą mieli na to czasu. Więc stawiłam tylko matę cheerleaderską, stoliki, fontannę i te robaczki, bo czemu by nie. I tutaj wokół z tyłu też troszeczkę wypełniłam po prostu tą przestrzeń, żeby nie było tak pusto. I teraz przechodzimy do oglądania w pełni e, tej przestrzeni. Tutaj na zewnątrz fajnie te ławeczki, tak zielono, przyjaźnie, zachęcająco, że tak sobie myślisz, hmm, fajnie by było tam sobie pójść, prawda? <laughs> Tutaj też mamy takie kolorowe wejście, jakiś plakat, powiedzmy, w sensie mural nastolatków, e, szafeczki dla uczniów i tu przechodzimy do tej kafeterii, która mi się bardzo podoba. Uważam, że wyszła naprawdę fajnie i dosyć proste są te wnętrza, ale jakby simowie mają co tam robić.
i spędzać miło czas. Ten korytarz jest dosyć pusty, ale nie chciałam go zagradzać, bo jest dosyć wąski. A czasem simowie ni stąd, ni zowąd mają różne problemy <laughs> z przejściem gdzieś. Więc tu jest to nasza pierwsza sala. Nie wiem, czy ogólnie problemem nie będzie te biurko nauczyciela, że uczniowie będą próbować tam siadać. Wydaje mi się to całkiem możliwe. Więc może warto byłoby w sumie tam na biurku, na tej głównej części, gdzie mogą położyć zeszyt, wrzucić jeszcze jakąś dekorację i może nie będą wtedy przy tym biurku siadać. Ale nie wiem, to jest do przetestowania. <laughs> I tu jest ta nasza druga sala, też mi się bardzo podoba. W ogóle moje ulubione te dwa pomieszczenia w tej szkole to są e, właśnie te sale lekcyjne. Zdecydowanie z przyjemnością chodziłabym do takiej szkoły, w sensie z dużo większą przyjemnością. Może szkoła to wiecie, <laughs> ale moja szkoła zdecydowanie tak nie wyglądała, więc niestety. Ale tutaj jest pięknie, ładnie, yy, tutaj te poczekalnia dla rodziców, uczniów, kogokolwiek, kto przychodzi porozmawiać z dyrektorką. W sumie trochę śmieszne jest to, że żeby wejść do pokoju nauczycielskiego trzeba przejść przez e, gabinet dyrektorki, ale ciii, i tak nie wiem, na ile <laughs> simowie będą z tego korzystać. Ale mają też prywatną toaletę, nie muszą korzystać z tej samej co uczniowie, więc mam nadzieję, że to docenią. Ale tak się prezentuje to nasza szkoła. Mam nadzieję, że wam się podobała, podoba, e, bo mi bardzo i myślę, że będę z dużą większą przyjemnością tutaj grała. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze funkcjonowało, bo nie przerabiałam w sumie jeszcze ani razu szkoły tutaj w Simsach czwórce, więc mam nadzieję, <laughs> że się wszystko udało. Na pewno są wszystkie przedmioty, które powinny być. No ten korytarz, coś by można tu dołożyć. <laughs> Ale no nie chciałam za bardzo zagracać. O, tutaj widać, że jest ta zielona ścieżka rowerowa, więc dlatego są rowery na zewnątrz. Ale też jest w ogóle bardzo zielono, dlatego tak nawrzucałam tutaj dużo zieleni. Także tak to się prezentuje. Nice! Już się nie mogę doczekać, aż odwiedzimy to w grze. <laughs> Wygląda pięknie po prostu. I tutaj też wrzucam wam e, jakby jakich dodatków użyliśmy do tego budowania i jeśli ktoś chce pobrać, to tutaj też jest mój nick, więc jak najbardziej możecie sobie pobrać. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!